Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx oraz...
Oraz Wilku, witam was bardzo serdecznie.
I witamy was bardzo serdecznie, tak jak już Wilku wspomniał, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Saints Row 4. Który to jest odcinek z kolei, cholera wie. W każdym bądź razie na YouTubie oczywiście już jest chyba z 10, 15 albo i 20 pełnych serii skończone, całe kampanie pięknie wycyckane, ale na naszym kanale, jak to z każdą naszą serią bywa, never, never ending story, po prostu jak za 3 miesiące będziemy gdzieś w połowie gry, to będzie taki nasz osobisty sukces, a z tym, że odcinek miał być co prawda codziennie, jak zwykle wyszło tak jak zwykle.
Załóżmy.
No, tak więc wchodzimy do symulacji. W sumie nie pamiętam, po jaką cholerę żeśmy w ogóle na ten statek wchodzili. Pamiętasz?
A też nie pamiętam, bo to było dawno.
No właśnie, to było bardzo dawno temu.
A to twoja wina, twoja wina.
Ja pamiętam tylko, że miałem bardzo upojne chwile z Kinsey, ale... W mordę dostałem, a potem co innego dostałem. Dobra. Zobaczcie, tak się wchodzi do symulacji. Wchodziliście kiedyś do symulacji, nie wchodziliście, a ja wam to pokażę. Bardzo łatwa sprawa, wystarczy, że coś musimy wybrać, ale nie wiem w sumie co. 1.
No właśnie.
Zakładka mapy. Kto zrobił tę zakładkę? Ja nie zrobiłem żadnej zakładki. Chyba musimy wybrać bramę. Wyjdź z bramy. Nie, no to musimy w bramę. Prawda. O! I się niesiemy. I prawda, przez kabel płyniemy. Światło wody. To się nazywa to. Ty też masz światło wody na ekranie?
Jeszcze nie, bo nie wybrałem.
Aha, taki masz dylemat.
<laughs> A które musimy wybrać? To poczekaj.
Ja wziąłem takie żółte. Ej, zakładki jakieś się tu porobiły. O co chodzi?
No właśnie, bo to jest jakieś dziwne. To powiedz mi...
To coś nowego jest.
A, bramę, tutaj, o dobra, widzę.
Ej, te zakładki to jest coś nowego. O co tu chodzi? Ja to muszę sobie sam obczaić, bo prawda, nie gramy tak bez nagrywania, nie, prawda, nie możemy tutaj.
No, troszkę.
Co to są zapieprzone zakładki?
A co to jest za pieprzona impreza, na której jesteśmy?
Ja to chyba... Ja nie jestem na imprezie.
Nie. <laughs> A wybrałeś bramę?
Tak? Ach, tu.
Nie, żartuję. Może nie impreza, ale jakieś takie dziwne, <laughs> właśnie.
Ej, cygany! O, fajne, o. O.
Fajne, <laughs> bardzo.
O. No zostaw te puszki. Co one ci biedne zrobiły. No ale dobra, nie gadajmy, bo prawda, nie robimy się do następnego października.
Nie, ale te zakładki właśnie...
Za rok. Ej, ty masz telekinezę? Nie mam telekinezę.
Mam telekinezę. Jak to nie masz?
Ja ci zrobię tak. Tu. I masz z loda. Dobra. No i już nas gonią, już żeś nabroił.
Co to miało być?
Ja tam idę od ciebie. To jest właśnie takie upierdliwe, że oni tu nas non-stop gonią. To jest wkurzające moim skromnym zdaniem.
Dobra, wybierz jakąś misję, a nie gadaj.
Czekaj, wskoczę na ten wspaniały wieżowiec. Tak jest. I tutaj czuję się spełniony. Misję!
Co polecasz? Szpaner, modyfikacje, brama, gra o moc, ok.
Szpaner, dawaj szpaner.
Tak jest, bo główna. Nienawidzę go, ale jest nam potrzebny. Czas uratować Matta Millera. Czy myśmy już nie ratowali Matta Millera? Aha, uwolni, to już żeśmy go uwolnili, a teraz musimy go odzyskać, bo pamiętacie, chyba z tego co pamiętam zakończyliśmy właśnie podczas ratowania tego kolesia.
Close in on the funeral area of Matt's pod. When you're ready to get him, come see me.
No to jakąś kapsułę, coś tutaj jest, nie wiem, o co chodzi. Ale na całe szczęście widzisz, dobre drzwi wybrałem. A nie, to chyba...
No, to ładnie.
Nie no, bo teraz chyba...
No, trzeba się dowiedzieć, co to są te zakładki, bo też właśnie totalnie nie wiem, o co z tym chodzi.
Nie wiem, może żeśmy coś zrobili przez przypadek, cholera wie.
A może.
W sumie niepotrzebnie tu wracaliśmy, z tego na to wychodzi. W każdym razie pamiętacie, on był tam goły na statku tych... Jak oni mieli?
Zinów?
O, Zinów. No to na tych Zinów tam był i był goły. No, to chyba najważniejsze praktycznie.
I wesoły?
No to zaraz się okaże, jak go uratujemy.
Okej.
Albo i nie. Tup, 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 tup. Potwierdzenie rozpoczęcia misji.
Zgadzam.
Jej, fajnie, że się zgodziłeś.
Powiedziałem to sakramentalny tak, widzisz.
You're really making a big deal out of nothing. This is a great opportunity for him to build character.
Kinsey, this is not the time for a teachable moment. If we don't help Matt, he will die.
Fine, take this.
Ole fajnie. Już mi się ta gra podoba. Jeszcze bardziej. Szkoda, że takie słabe tekstury.
You're beautiful.
Thanks.
I was talking to the robot.
Hehe.
It's power armor.
Same thing.
Not really. A robot is an automaton, whereas power
Don't ruin this, Keith.
Uważam, że zawsze powinniśmy chodzić w takim pancerzu.
Wyjątkowo się z tą zgodzę.
This thing takes some getting used to.
Wyjątkowo, zawsze się ze mną zgadzasz, tylko tego nie mówisz.
If you the power armor,
Ej! O, ale fajno!
Uuu, ale dopalacz chyba.
in some of the storage crates.
No.
No.
Go, go, Power Rangers! Ej, ale nie ma strzelania. Co za bezsens. Czekaj, a jest strzelanie. Ej, jak strzeliłeś?
Ja strzeliłem?
A nie da się strzelać?
No nie wiem właśnie.
Ej, na spację można latać.
No.
Ej, dupa, nie wiem, jak się ląduje. Paliwo mi się skończy! Ląduj! <laughs> Na F.
Też się tak...
You can't take them for show. What can they do?
Oh, I didn't have time to get them working.
Aha, czyli nie działają.
Me.
I found your power armor, but I'm just missing stuff.
Kinsey, can you get this thing through the door?
Ugh. Oh my god, this is the real world.
I can't just waggle my fingers and, oh, look, Kinzie,
Co my robimy?
No ja chcę przez drzwi przejść, nie?
To jest taka
Górą, panowie, górą!
rozszerzona wersja pukania, tak?
Puk, puk. Kto tam? Lećmy do góry, tylko uważaj, bo się paliwko skończy.
No widzę.
Ale się ładuje, nie wiadomo skąd, ale energia nam przybywa.
No, to wiesz, to jest wyższa fizyka.
Tak jest. Tego nie ogarniesz.
Zbyt wysoka na nasze umysły.
Took your door, now what?
Nie, no to na pewno. Jeps. Co my... Shift, uderzenie barkiem. Szkoda, że... O. Dobra, jest. Dlaczego do obrony ziemi nie wykorzystaliśmy czegoś takiego?
Come on, you alien bastards!
You take care of what's there, and I'll make sure they don't alert the others.
No i co ja, jak mam ich zabić? Bo tam spadnę zaraz! Lećmy. Na kontrol się zniżasz, jakbyś pewnie nie zdążył przeczytać instrukcji.
Nie! No, przeczytałem F, czyli wyłączenie tych silników całych.
<laughs> Już! Raz, dwa.
Też się przydaje, ci powiem.
Jeden cios i...
A ja nie wiem, czemu tego nie wykorzystali do obrony ziemi.
No właśnie, nie? No raz, dwa, trzy i...
Ale wiesz. Może wiesz.
Zagadka ludzkości. Nie no, pewnie... Ja czuję, że to koncerny miały po prostu swój udział.
Tak. Może tak jak Niemcy, może nie zdążyli po prostu z tymi odrzutowcami na drugą wojnę.
Spisek wszędzie.
Może tak było.
Możliwe. No też tak mogło być. No bo Niemcy coś tam planowali, nie?
No, było.
Ale im nie wyszło. Jak zawsze.
<laughs> To mówisz o nas chyba.
Nam zawsze wychodzi, zobacz.
O naszej nacji.
Tyle wojen, tyle okupacji, a nadal kraj istnieje. No ja nie wiem, czego ty chcesz. Byle jak, ale jest.
No w sumie.
Grunt, że jest, nie? Zawsze mogło być gorzej. Teraz moglibyśmy, zamiast wrzucać filmiki na polskiego YouTube'a, moglibyśmy wrzucać na niemieckiego.
<laughs>
Czaisz to? Prześlij film, to tam pewnie na 3 zakładki.
To w sumie, no, jakiś Unterburger, bzdura, co tam w ogóle nie wiadomo co.
<laughs> No. Zanim byś ogarnął, gdzie jest prześlij film.
To byłby problem.
No. No i spokój, panie. A opis filmiku? Opis kanału! Gdzie tam?
To jest to pewnie trzy razy więcej znaków można wpisać.
Oni chyba nie mają ograniczenia znaku. No raczej, no daj spokój.
Nie no, w sumie czy opis kanału na YouTubie jest ograniczony?
Mam 15 lat i kończy się.
Chyba nie.
No jest właśnie i to jest ten problem.
Jest? Kurde, to tak dużo kiedyś pisałeś? Ja tam wiesz, zawsze piszę.
Maybe, but I don't think
Ja to zawsze piszę, będzie później.
Ale nie, nie.
A, kanału. Dobra, okej.
Kanału.
A, myślę, że filmiku.
W filmiku to tak. W filmiku nie jest ograniczony.
No.
Chociaż? Cholera wie.
No u nas tego nie sprawdzicie, bo my raczej nie lubimy za dużo pisać.
No ja czasami jak mam weny.
Jak mi się paliwo kończy.
Fuck mi też. <laughs>
Aha, myślę, że jak tu spadniemy, to coś się stanie, a nie.
Nie no, ta gra nie może być za trudna, no daj spokój.
<laughs> No bo jak my w nią gramy.
No.
You would know that.
Hop, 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 hop. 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 Ja chcę z barka. Ciekawe, kto to rozwali, ja czy ty?
Chyba ja.
No tak, ty wszystko.
Stretch their muscles, eh?
No, a co?
No to ja tutaj wejdę. Yeah.
Get away from me! I mean it!
Chodź sobie.
Easy there, man.
Ej, widzę tego, no się właśnie go nie widzę, ale...
About time I was rescued. Oh, you wouldn't believe it.
O, tu jest golas.
But I didn't realize they had robots.
A masz!
I knew it was a robot. Kitty's been on my case about it being power armor.
So, not a robot?
O, cicho bądź, to robot, fajny robot. A ty co? Tam parskasz śmiechem?
Albo tak. Mogę sobie parsknąć.
Albo tak. Nie możesz.
Guns and stuff.
Dobra.
Typical.
Jestem ciekaw, czego brakuje.
Took me a moment to find the parts.
Dział.
O, cicho, cicho. No właśnie, pewnie kondoma albo czegoś.
Na pewno.
Gumy do rzucia.
Leży.
Broń mata. Super, ale czym?
Ło.
Aha, bo musimy dać mu czas. I ty masz tak mało życia? Gdzie tu w ogóle jest życie?
A tu jest życie? <laughs> Właśnie.
No bo ja widzę, że masz mało życia.
No, mam chyba mało życia.
No ale gdzie tu jest życie?
Pół. Ten niebieski pasek chyba.
A, to dlaczego masz tak mało?
A nie wiem. Ale to samo schodzi. Nikt mnie nie atakuje, a to samo schodzi.
No jak samo schodzi? Ja mam pełne.
To ja może się...
Wolne to jajco.
Bo ja jestem odważny, a co nie? To jest odpowiedź dla ciebie.
Bo się rzucasz jak frajer w środek akcji.
<laughs> A jak?
No i co? I z twojej strony nas ostrzeliwuje. Dobra, trzeba się schować, bo przecież oni nie wylezą z tamtej dziury, a my tam nie wleziemy.
No i teraz nagle mam całe życie już. Nie, bo wydaje mi się, że trzeba zbierać jakieś tam niebieskie gówna pewnie i to ci daje życie.
No i dobrze, cieszę. Możliwe, ale nie masz całego. Według moich.
No prawie całe, no ale wiesz, no przed chwilą nie miałem nic.
A masz. Bum.
Tak troszeczkę błąd popełnili, że nam tej broni nie dali.
No ale właśnie szuka teraz, nie?
Chyba.
Części.
No.
Goła z dupę wypiął i się cieszy. A my tu musimy...
I have the parts. Get to me and I'll set you up.
Idę, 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 już jestem.
Oj.
O, będzie montaż.
Będziemy...
This will be much different than any other weapon you're used to.
Dlaczego on to robi na golasa?
I think I know how to use a gun, Matt. It's more than just a gun. Right on.
A co to jest?
Jest. Teraz to panie. O.
No spluwa jak spluwa. Q rakiety, shift szarża, LP działa, F uderzenie. Haha, są rakietki. Dobra.
Uhuhu.
Wchodzimy.
Ostro, ostro ci powiem.
Z wypierdem i przytupem.
Z pierdem to może ty. Ja tylko z przytupem.
No to później. Zaś. No i co, i gdzie mamy iść?
Och, widzę, że na gotowe przyszedłem.
Tak jest, teraz się możemy bawić. Nie no, teraz jest po prostu całkiem przyjemna gra. Jak nie trzeba z łapy bić.
Wcześniej nie była.
Nie no, to prymitywne takie z ręki. Nawet jako pancerz to i ten.
Czemu na tym slow motion tutaj biegają sobie?
Dla efektu.
Tak, żebyśmy mieli łatwiej, żebyśmy trafiali, nie?
No, przecież widzisz, że nam nie idzie non stop. Ile nam zajęło, żeby wylecieć z tego pierdzielonego stateczku? No to gra się uczy, nie?
God, I love robots with guns.
A właśnie, widziałeś komentarz odnośnie tego... No pamiętasz, była taka misja, że trzeba było uciec z tego statku, nie?
No.
Co nie mogłeś wylecieć z niego.
Kinsey, we need that pickup. Where are you?
No.
To ponoć inni mieli jeszcze większe problemy i w ogóle przez jakąś tam szparę nie mogli przelecieć, bo im się zamykał właz.
No, myśmy też nie mogli wylecieć.
I podobno zmiana rozdzielczości ekranu pomagała.
Ej, Matt jest zaatakowany.
No to bata olać.
Co olać? Dał nam działa, teraz to możemy go lubić.
Przez chwilę jeszcze.
No, dopóki się działa nie popsuje. Czekaj, bo tu do mnie strzelają, nawet nie wiem skąd. I co to są za robotyczne jakieś stwory pampry?
No właśnie nie wiem. To już nie są Zinowie zwykli.
No nie, upgrade zdjęci.
Ale... No. Właściwie bym powiedział, że downgrade zdjęć.
Czemu down?
<laughs> Bo są słabsi.
No niekoniecznie, jak mocniejsi są.
Nie, no wiem, teraz jesteśmy mechami, to wiesz.
Ale więcej strzałów trzeba w nich władować.
No. No jeden z rakiet.
Dwa.
No, może.
Coś tu leci.
No.
Dobra, nawalam.
Hu, hu, hu.
No już nie ma co.
Stay close to me, Matt. I don't know how much longer I can hold out, Kinsey.
Stay close to me.
We're gonna die here. I know it. Damn it.
Co to spada?
Cicho bądź.
Czym to sra, powiedz mi?
Nie wiem. A ty czym?
Blood's pumping now.
Nie da się przeładować. Ej, co to jest jeszcze tu?
Uhuhu.
Ciekawe takie. Coś tu jeszcze jest? No i no całkiem sporo tego.
To jest to.
Fajny był ten robot, ale teraz to już mi się tak nudzi trochę.
No tak troszkę.
No tak w sumie idą i idą i nie wiadomo skąd idą.
No i no.
Taki delikatny chaos się zrobił.
Nie ma
O Jezusie. Ile tu tych laserów? Ja pindole, czy to widzisz? Idź tam. <laughs> Ty lubisz tak.
Ej, bo jeszcze go nie obronimy, człowieku, uważaj.
Ej, co to są za... Gdzie on jest? Jak? No dobra jest.
Guns jammed or something.
Tu jeszcze nie przechodzę.
Aż atak padaczki mam tutaj od tych laserów.
Right now.
No, ej, czy...
You can't. That'd be too easy.
Ej, no co jest? Popsuły mi się! No mówiłem, że dopóki się nie popsują, nie?
To było pewne.
All right, here.
Dobra, spadamy.
Let's move.
Co ty gadasz?
Do statku.
Co spadamy?
Spadamy.
Oj, oj, oj.
A tobie działają?
No nie, no ale trzeba bić, nie? Nie już teraz nie.
No nie, spadamy.
Dobra, już dobrze.
Jest. Gdzie ta radość?
Co?
Ale wytłumacz mi, dlaczego jest na golasa tutaj?
Wytłumacz mnie, dlaczego znowu ciebie nie zabraliśmy.
<laughs> U mnie ciebie nie zabraliśmy.
They're on our tail. Get to the turrets.
O, będzie strzelanie. Ale ja bym wolał polatać z tą fajną muzyczką.
Ale zauważyłeś, że zawsze ty latasz czy strzelasz?
Strzelam, no ale mówię, ja bym se wolał polatać.
Strzelasz. A często jest tak, że ty latasz, a ja strzelam. To jest nierówność jakaś, widzisz.
No a co, wolałbyś polatać?
Ale widzisz, to jest takie coś, że kobiety jednak lepsze oko mają.
No najwidoczniej.
Nawet przybliżenie ma, rozumiesz to?
Wprawniejsza ręka. No, widzę, super, ale nieprzydatne. <laughs> No tak, za szybka akcja, żeby tu przybliżać.
No takie niezbyt, bo to takie... To tak...
Ciutek.
I nawet za mało się dzieje. Żeby...
No właśnie, to tak. O, tam coś leci.
Gdzie?
That's not good. Why won't this thing die?
A, mają pole siłowe, ja pindole. Czemu my nie mamy pola siłowego? No zrób coś z tym.
Mnie się pytasz? Się rozwali zaraz, czy nie?
No nie chcę się rozwalić i co zrobisz? A do nas strzela.
Oj, to jest coraz bliżej.
No, właśnie to widzę.
No ale to już nie jest jako cel oznaczone, więc wiesz.
Well, which way did that thing go?
I'm not sure.
O.
Ale ja też chcę takie osłony. Najlepiej na klatę.
Tak.
Gdzieś to oko.
Protect the ship! What does it look like I'm doing?
Gdzieś tam na dole są. Po bokach, na dole.
No, no.
Bloody hell!
Uuu.
Hey, remember that big ship you were asking about?
Nie, nie pamiętam.
Kurde, teraz jest już więcej troszkę ich ci powiem.
<laughs> No i jeszcze to bydle.
Jakbyś nie zauważył.
No strzelam cały czas, nie wiem w co.
Hang on.
Uuuu, 43 FPS-y.
Okay, I think we lost it.
Jak machasz do mnie tym kijem.
I'll need a minute to open the door.
Uuu. Ja cię nie widzę.
Jak? Na lewo spójrz.
I co mamy zrobić?
Spójrz na lewo.
Oj.
Nie zniszczyć.
What's it doing, Kinsey?
Okay, get ready. Shoot the on the left.
Na co? A, po lewej.
I mean, the right.
Po lewej.
Kinsey!
Widzę, widzę.
Po prawej.
Facing the other way.
A, szczwaniackie.
Tak to miało być, widzisz.
A jakbyśmy zmienili rozdzielczość, to byśmy...
<laughs>
To by nam się drzwi nie zamknęły i byłby gnój.
Pewnie tak.
Nie. Tak być nie może.
I don't want to sound needy or anything, but I just blew up a capital ship.
Koniec już?
You think someone could at least give me a high five?
You need to take a look at this.
A plane? Why would Zinyak want to build one of those? We're in deep space.
Co za Boeing?
It has to be another prison.
Whose idea of hell is being trapped on an aeroplane?
Me, Shaundi, and... Oh my God. Johnny's alive.
Boss, Johnny's dead.
Who else would be stuck in a plane?
Shaundi? It was a life-defining moment for her. It's the only thing that makes sense.
You're wrong.
I think she's making a lot of sense.
She's wrong. Find out where this is. We're getting my best friend back.
Nie kapuję, dlaczego miałby więzić akurat ich w samolocie? No ja wiem, że wtedy zginął ten koleś, no ale... No i co? I wsadzi go do samolotu i już nie będzie mógł wyjść?
Pewnie tak.
No, jak zwykle.
<laughs> To sobie pogadaliśmy.
No nic, Matt wrócił. Cashu 3000.
Powiem ci, że jak my tak skokowo to nagrywamy, że wiesz, co tydzień to ja już się gubię.
Że chyba nawet nie wie. No. Matt Miller został uratowany, jest na statku.
Z naszym ziomem.
Możemy ulepszyć supermoce u niego. Może nam pomóc. I nowa brama.
Z naszym kolegą też, tak?
Tak. Aha, super. Jakieś misje lojalnościowe.
I osiągnięcie.
Nie dostałem żadnego.
Nie chcę oglądać go bez spodni.
A ja nie dostałem.
Może ty chcesz?
A może?
To co, kolejna misyjka, czy nie?
No nie wiem, nie wiem. A polecasz?
A nie wiem.
Ja! Piorun można odblokować. Kradzież życia. Czaisz ten bajer?
A co, nowe moce, czy co? Co ty mi grę zatrzymujesz?
No. Przepraszam.
No.
Nie bij. Moce. I co my tu mamy? Tego już tam się nie do. Elementy. I może ogień! Oddaj się pirom... A nie, a to już mamy ogień. Kontrola umysłu. Ukończ misję poboczne. <gasps> Kontrola umysłu. Czaisz ten szmyl?
Ale mam nadzieję, że nie mojego.
Twojego czego?
Umysłu.
Pomysłu?
Umysłu.
Jakbyś miał.
Hu, hu.
Ziom! Czy uważasz, że czas skończyć?
A nie wiem, to jak ty uważasz.
Kończyć czas.
Kończy czas. No to co?
Pododaję se jeszcze. Pododaję.
No. Ale tego cashu coś mało.
Zdolności.
Chyba ostatnio dodawałem ci.
No najwidoczniej. Te przedmioty do modyfikacji. No dobra, na razie starczy. Chwilę pozostanę jeszcze bogaty. Tak więc bardzo serdecznie wam dziękujemy, zapraszamy na kolejny odcinek i do widzenia, cześć!
Na razie.